Gwiazda rocka.
Parę lat temu, nie wiem czy nie 10 już, czytałem badania na gminach w Polsce, chodziło konkretnie o Podlasie. Ani jedna gmina nie zmniejszyła zadłużenia, ponieważ ten wójt czy prezydent, który zaczyna spłacać długi, to jest zły prezydent. Natomiast ten, który pożyczy pieniądze i wybuduje fontannę, o tutaj na przykład, prawda, czy we Wrocławiu jest jeszcze większa na rynku, to ten jest dobry, dobry prezydent. I wtedy póki mamy współdemokrację, to nic się nie zrobi, bo większość nie myśli o tym, co będzie. Gdyby jeszcze ją ograniczyć do tego, co chciała Konstytucja 3 maja, żeby w wyborach lokalnych prawo głosu mieli wyłącznie właściciele nieruchomości. A to wtedy oni myślą inaczej, tym bardziej, że można by zrobić to samo, co było w Rowach na przykład, że jak gmina zadłuży, to wtedy się obciąża nieruchomości proporcjonalnie. <laughs> No to wtedy by Rada Miejska <laughs> bardzo się starała, żeby nie zadłużać miasta. I trzeba by to zrobić. Póki tego nie zrobimy, póki mamy współdemokrację, zwłaszcza w obecnej postaci, to nic się na to nie da zrobić. Rada Miejska mi nie pozwoli zacząć spłacać długów. Generalnie rzecz biorąc, żadna grupa społeczna nie powinna niczego dostawać, bo za zasługi powinni dostawać ludzie, a nie grupy. Grupy nie mają zasług, zasługi mają ludzie poszczególni. I prezydent może poszczególnemu człowiekowi dać nagrodę za jakieś jego wybitne osiągnięcia, czy nawet może nie bardzo wybitne, ale osiągnięcia. Natomiast nie może dawać grupom, no bo wtedy zaczyna się przynależeć do grup rozmaitych cwaniaków, prawda, którzy z tego żyją. Także absolutnie to, co pan mówi, jest niedopuszczalne, to trzeba się temu przyjrzeć, bo to jest zaskakujące zjawisko, że tak to jest dzielone te dochody. To trzeba radykalnie, radykalnie zmniejszyć. No chciałem panu powiedzieć, że na przykład likwidacja parkingów normalnie by podlegało pod sabotaż, bo to jest utrudnianie komunikacji, prawda? Natomiast niestety mam dla państwa przykrą wiadomość. W prawie polskim karany jest wyłącznie sabotaż komputerowy. Natomiast sabotaż gospodarki nie jest karany. Za PRL-u był karany, teraz nie jest karany. Także można sabotować wszystko i bezkarnie. No, inicjatyw jest pełno. To jest przywrócenie zielonych strzałek do skrętu w prawo, prawda, wszędzie, gdzie się tylko da. Zlikwidowanie ograniczeń na drogach szybkiego ruchu. Przecież to jest idiotyzm, prawda? Sama policja przyznaje, prawda, że nie po to się buduje drogę, którą można jechać 250 na godzinę, żeby jeździć, dać ograniczenie do 70, prawda? Policja nawet przymyka na to oko już. Rozumie, prawda, że tak się nie da. Także to trzeba zrobić z tym, ale to jest w ogóle tendencja niszczenia kierowców. I niestety pan Trzaskowski jest przodownikiem, pojechał do Buenos Aires, tam byli tak ogromno takich samych wariatów.
No i tam nie tylko, że podpisał to wszystko, że trzeba będzie mięso zlikwidować, samochody zlikwidować, ale jeszcze podpisał, że trzeba szybciej to zrobić, że trzeba przyspieszyć, bardziej zdecydowanie, prawda? Także to jest przodownik pracy. <laughs> I tego człowieka trzeba zniszczyć, ośmieszyć, żeby już nigdy więcej przy towarzystwie nie mógł się pokazać. Opłaty za parking są po to, żeby regulować spory o miejsca, a nie po to, żeby napełniać kasę miejską.